Poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Pytania musimy się starać i pytania układać coraz trudniejsze, żeby jednak wy-, wychwycić tych najlepszych.
No było trudno, pytania no dosyć trudne, nie, nie dużo wiedziałem, ale było całkiem udanie.
Grzesiu, powiedz mi, jak poszło?
Bardzo dobrze.
E, powiedz mi, e, odpowiedziałeś na wszystkie pytania?
Tak.
A jakie to były pytania?
Y, Różne.
No na przykład, powiedz jedno z tych pytań.
To, co to są pożary grupy F?
Co to są za pożary?
Y, To są pożary olejów roślinnych w urządzeniach y, kuchennych.
Jeżeli mielibyśmy, można powiedzieć, to nieszczęście, gdyby nam się coś przydarzyło, a gdyby ktokolwiek z tej młodzieży był w pobliżu, to naprawdę mielibyśmy udzieloną bardzo fajnie pomoc. Także trzeba powiedzieć, że młodzież mamy bardzo zdolną i ochrona przeciwpożarowa na terenie naszego powiatu jest na bardzo wysokim poziomie.
Z ciebie będzie chyba zawodowy, prawdziwy strażak.
Chyba tak.
E, powiedz mi, jak dzisiaj poszło?
Sądzę, że bardzo dobrze. Nie, myślałem, że mi się nie uda, a no, dosta- dostałem się do ustnych i sądzę, że jest bardzo dobrze.
No jest bardzo fajnie, lubimy chodzić na zbiórki, y, dowiadujemy się nowych rzeczy tam.
Czy miałeś kiedyś okazję już w swoim życiu kiedyś pomagać?
No, trochę tak.
Ja jestem dumny, bo poświęcają bardzo dużo czasu jednak na, oprócz swoich dodatkowych zajęć w szkołach, uczą się bardzo często, poświęcają bardzo dużo czasu, żeby było nie było dodatkową wiedzę wchłonąć i się tego nauczyć.